Siema widzowie, chowamy taką karteczkę limitowaną. Na TikToku było, podam wam TikToka.
I wbijać też na mój kanał na TikToku, czyli na kanał F1 Cwaniak, bo serio tam będę ostatnio dużo rzeczy wrzucał.
No. A karteczkę chowamy YouTube'ową, limitowana jest, tylko jedna jest. A karteczkę możemy schować o tu.
I od razu mówimy, to jest w Żorach, na ulicy Korfantego. Można sobie tego poszukać. I to jest przy osiedlach blokowych, tych takich wieżowcowych.
To jest przy czwórce, dosłownie.
Obie karteczki są przy czwórce, mam nadzieję, że ich nie zwieje. Więc no, możecie sobie wziąć i pooglądać, co tam jest.
No, nara.
Serio bym polecał.
Nara.